Jakie pytania powinieneś zadać sobie przed założeniem działalności gospodarczej? Jednym z kluczowych pytań jest to, w jakiej w ogóle formie chciałbym prowadzić taką działalność. W Polsce dostępne formy prowadzenia działalności gospodarczej to jednoosobowa działalność gospodarcza, spółka z o o, czyli spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, spółka akcyjna, prosta spółka akcyjna, spółka cywilna, spółka jawna, spółka partnerska, spółka komandytowa i spółka komandytowo-akcyjna. Jak widzicie, trochę tego jest. Każdy rodzaj działalności ma swoje plusy i minusy i w zależności od tego, co planujemy, w jakiej formie, powinniśmy dobrać odpowiednią dla nas formę prowadzenia działalności. Zacznijmy od najprostszej formy prowadzenia działalności, czyli od jednoosobowej działalności gospodarczej. W mojej ocenie jest to najlepsza forma dla początkującego przedsiębiorcy, który nie planuje się zadłużać. Czyli w momencie, w którym chcemy na przykład świadczyć usługi na rzecz jednej firmy, nie potrzebujemy inwestować w swój biznes pieniędzmi, tylko na przykład chcemy inwestować swoim czasem. Nie wiemy, czy sprawdzimy się jako przedsiębiorcy. Jest to nasz pierwszy biznes. Powinniśmy rozpocząć swoją przygodę z biznesem od jednoosobowej działalności gospodarczej, dlatego że jest to najbardziej elastyczna i najprostsza forma prowadzenia firmy. Możemy korzystać z uproszczonej księgowości, jest to oszczędność zarówno pieniędzy, jak i czasu dla przedsiębiorcy. A jeżeli chodzi o kwestię ewentualnego niepowodzenia, możemy taką działalność w bardzo prosty sposób zawiesić lub po prostu zamknąć. W momencie, w którym jesteśmy już troszkę bardziej doświadczonym przedsiębiorcą, nauczyli, nauczyliśmy się tego biznesu, że tak powiem, przetrwaliśmy na rynku, bo co ważne, to większość przedsiębiorców przez pierwszy rok w ogóle nie zarabia, a dwa i pół roku, czyli w momencie, w którym kończy nam się po pół roku ulga na start, po kolejnych dwóch latach preferencyjne stawki ZUS i wchodzimy na tak zwany duży ZUS, bardzo wielu, wielu, wielu przedsiębiorców postanawia zawiesić działalność i już nigdy bardzo często jej nie odwieszają.
Natomiast jeżeli już się sprawdziliśmy, mamy doświadczenie, umiejętności, wiedzę, możemy myśleć o troszkę bardziej skomplikowanych formach działalności, na przykład o spółce z o o. Natomiast plusem spółki z o o jest fakt, że wspólnik odpowiada wyłącznie do wysokości swojego, do, do wniesionego wkładu do tej firmy. Czyli jeżeli wspólnik na przykład zainwestował pięć tysięcy złotych w taką spółkę, to tylko tymi środkami ryzykuje. Natomiast jeżeli jesteśmy członkiem zarządu, to co do zasady ponosimy całym swoim majątkiem odpowiedzialność w takiej spółce, podobnie jak w spółce, podobnie jak w przypadku jednoosobowej działalności gospodarczej, z tą, że, z tą różnicą, że w momencie, w którym wystąpią przesłanki, aby członek zarządu zgłosił restrukturyzację lub upadłość takiej spółki, będzie on zwolniony z tej odpowiedzialności, tylko musi to wykonać w odpowiednim czasie. Kolejnym typem spółki, który możemy omówić, jest to spółka akcyjna. Podobnie funkcjonuje jak spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, jednak na przykład w, w, w tym przypadku mamy obowiązek utworzenia rady nadzorczej. W związku z powyższym jest to mm, przeznaczone już dla jeszcze większych firm i jeszcze, no, osób z jeszcze większym doświadczeniem i przede wszystkim spółka akcyjna, jak sama nazwa mówi, może emitować akcje i w ten sposób pozyskiwać środki na funkcjonowanie, rozwój i inwestycje. Również jeżeli chcemy pozyskiwać środki od inwestorów w prosty sposób, od niedawna w przestrzeni prawnej w Polsce funkcjonuje taki twór jak prosta spółka akcyjna. Można ją założyć inwestując zaledwie jedną złotówkę. Jest to bardzo, bardzo ciekawy, ciekawa forma dla osób, które mają ciekawy pomysł na, na biznes, tak? I są pewni, że zaciekawią inwestorów i w ten sposób chcieliby pozyskać środki na rozwój tej firmy. Kolejnym typem spółki jest spółka cywilna. I tutaj moje skromne zdanie jest takie, że powinniśmy zakończyć na tym, że odradzam ten typ spółki każdej osobie i nie będę się rozwijać bardziej dlaczego. Uważam, że jest to Archaiczny typ prowadzenia działalności gospodarczej. Również mamy spółkę partnerską, ona jest przeznaczona dla wolnych zawodów. Spółka komandytowa i komandytowo-akcyjna. W tej chwili, przez to, że w pewnym czasie one zostały opodatkowane podatkiem C I T, są one troszkę mniej, stały się popularne. Myślę, że omówimy je sobie kiedy indziej. Myślę, że każdy typ spółki szerzej również tak naprawdę powinniśmy omówić w osobnym filmie, żeby to, nie, żeby to było bardziej przejrzyste. Bardzo pokrótce omówiliśmy poszczególne formy prowadzenia działalności gospodarczej. Pamiętajcie natomiast, że każdy, każdy przypadek jest indywidualny, każda firma jest inna. I za każdym razem, zanim podejmiecie jakiekolwiek decyzje, powinniście skonsultować się ze specjalistami.